Most Danych jest projektem realizowanym przez trzy największe uczelnie Pomorza. Jego głównym celem jest stworzenie repozytorium danych badawczych, usług wspierających naukowców w udostępnianiu danych badawczych oraz wsparcia w postaci Centrum Kompetencji Otwartej Nauki.
Centrum Kompetencji Otwartej Nauki powstało, aby pomagać społeczności akademickiej w otwieraniu ich badań, zarówno w formie publikacji, jak i danych badawczych.
Nasze repozytorium zostało umieszczone w pobliżu komputera o dużej mocy. To jest szczególnie ważne, jeżeli chcemy analizować dane o znacznych rozmiarach. Wyzwaniem jest na pewno multidyscyplinarny charakter danych, z którymi musimy pracować na co dzień. Eksperymenty, doświadczenia naukowe, analizy to są dane, które możemy zawrzeć zarówno w kilku megabajtach, jak i w kilkuset gigabajtach. Wszystkie te dane musimy pozwolić naszym naukowcom sprawnie wgrać na serwer, metodycznie i dokładnie opisać, następnie w bezpieczny sposób przechowywać oraz udostępniać w całym szerokim internecie.
Centrum Informatyczne T A S K bierze udział w projekcie Most Danych. Naszym zadaniem jest dostarczenie repozytorium danych, które umożliwi przechowywanie ogromnej ilości wyników prac naukowych. Wiadomo, tych danych będzie dużo, to będzie sto czterdzieści do stu pięćdziesięciu terabajtów. To jest naprawdę spora ilość. Ważną częścią projektu Most Danych i platformy, którą budujemy, jest, są właśnie analizy danych. Te analizy danych będą wykonywane w Centrum Informatycznym T A S K na superkomputerze Tryton.
Co nas wyróżnia? To zespół naukowców. Zespół naukowców z trzech największych uczelni Pomorza. Z Politechniki Gdańskiej, z Uniwersytetu Gdańskiego i z Gdańskiego Uniwersytetu Medycznego.
Unikatową cechą naszego repozytorium jest jego multidyscyplinarność. Nasi naukowcy udostępniają dane badawcze z różnych dyscyplin naukowych.
W projekcie Most Danych Gdański Uniwersytet Medyczny zobowiązał się do zdeponowania w formie cyfrowej obrazów histologicznych i cytologicznych tkanek i komórek pochodzących z różnych narządów, z różnych jednostek chorobowych. Planujemy przekazać na Politechnikę w formie tak zwanych otwartych danych dwadzieścia dwa tysiące obrazów o łącznej objętości stu dwudziestu terabajtów. To są wysokiej jakości obrazy histologiczne, które będzie można na wirtualnym mikroskopie oglądać jak przy klasycznym mikroskopie optycznym.
W naszym laboratorium posiadamy dwie pracownie histologiczne. W tej, którą teraz Państwu pokażę, zajmujemy się krojeniem tkanek i przygotowaniem ich do dalszej obróbki. Jednocześnie próbki rejestruje się i nadaje nasz wewnętrzny identyfikator. Odbywają się tutaj wstępne etapy w sumie dosyć długiego procesu i złożonego, jakim jest tworzenie preparatów histologicznych.
W drugiej części pracowni histologicznej przygotowane wcześniej tkanki są procesowane przy użyciu automatycznego procesora mikrofalowego, a następnie zatapiane z wykorzystaniem automatycznej zatapiarki. Następnie wytworzone bloczki parafinowe skrawa się za pomocą y, automatycznego y, mikrotomu oraz wybarwia się różnymi technikami histologicznymi.
Pracownia digitalizacji wyposażona jest w narzędzia do cyfryzacji i analizy obrazów. Zeskanowane preparaty mikroskopowe są następnie uzupełniane o metadane dotyczące konkretnego przypadku i przesyłane do naszego partnera projektowego, Politechniki Gdańskiej, za pomocą bezpośredniego połączenia o wysokiej przepustowości, gdzie zasilają bazę otwartych danych badawczych projektu Most Danych.
Głównym obszarem badawczym, którym realizuję razem z zespołem, jest zarządzanie bezpieczeństwem infrastruktury drogowej. Celem zarządzania bezpieczeństwem infrastruktury drogowej jest redukcja liczby ofiar śmiertelnych i rannych, ze szczególnym uwzględnieniem ofiar ciężko rannych na drogach. Aby zrealizować ten cel, musimy zebrać szczegółowe informacje o drodze, o otoczeniu drogi, o pojazdach po nich się poruszających, jak i również o niechronionych użytkownikach dróg, pieszych i rowerzystach. Dzięki projektowi Most Danych zebrane przez nas dane mogą zostać udostępnione dla innych ośrodków badawczych, które zajmują się tą problematyką.
W mojej pracy naukowej zajmuję się teoretyczną fizyką atomową i molekularną. Oznacza to, że badam strukturę oraz zachowanie atomów i cząsteczek.
Porównanie teorii i doświadczenia jest fundamentem badań w fizyce. Jest to kluczowe, żeby porównywać teorię z doświadczeniem, bo wtedy można jednocześnie zweryfikować poprawność doświadczenia, jak i poprawność teorii. Dzięki repozytoriom, takim jak Most Danych, możliwe jest szybkie udostępnienie swoich danych, dzięki czemu inne grupy badawcze mają możliwość wykorzystania ich w swoich badaniach, weryfikacji, ale też porównania ze swoimi wynikami.
Znajdujemy się w Bazylice Mariackiej, jednej z największych świątyń ceglanych na świecie, w której możemy podziwiać fantastyczny zbiór epitafijny. To są wszystko teksty łacińskie, teksty, które były napisane w wieku, lat, w wieku piętnastym, szesnastym, siedemnastym. Są one częścią epitafiów, czyli pięknych pomników nagrobnych poszczególnych osób. Mamy tutaj do czynienia z bardzo dużą ilością tych epitafiów. Między innymi epitafia są poświęcone gdańskim burmistrzom, takim jak Schachmann, takim jak Ferberowie, ale również i kaznodziejom z niedalekiego kościoła Świętej Trójcy. Między innymi mamy za mną znajdujące się wiszące epitafium Botsaka. Są to dane badawcze związane z językiem łacińskim, dane, które chcemy udostępniać po to, żeby inne osoby mogły z nich korzystać w sposób całkowicie swobodny. Sięgając po dane badawcze do naszych, do naszych opracowań, musimy udać się do bibliotek, musimy się udać do miejsc, w których możemy znaleźć informacje w książkach. Dlatego też zajmuje to dosyć dużo czasu, natomiast te dane badawcze, które my udostępniamy, są pionierskimi. To po raz pierwszy są w ten sposób udostępniane.
W ramach projektu Most Danych dostarczam dwie bazy danych, a mianowicie dane dotyczące makrofitobentosu, czyli roślin dennych Zatoki Gdańskiej oraz okrzemek Zatoki Gdańskiej. Moje doświadczenia w moście danych pozwoliły mi stwierdzić, że samo udostępnianie danych, czyli ten ostatni etap tak naprawdę tworzenia danych, jest stosunkowo prostym, łatwym, przyjemnym procesem, o ile e, mamy wiedzę na ten temat, jak należy udostępniać te dane, o ile wiemy, jak należy je ustrukturyzować, żeby one były czytelne dla innych użytkowników. Uważam, że bardzo cenne jest udostępnianie wyników analiz naukowych, dlatego że one pozwalają nam tak naprawdę zmapować ten świat nauki, pozwalają nam stwierdzić, ile już wiemy i pozwalają nam dzięki temu prześledzić to, czego już nie warto robić jako naukowiec, bo ktoś już to zrobił. Tak naprawdę możemy też bazować na cudzych ideach, cudzych pomysłach poniekąd poprzez te dane, żeby wiedzieć, co warto z kolei, w co warto zainwestować, co warto badać, żeby wypełnić te luki istniejące w nauce.
W Zakładzie Biotechnologii Morskiej Instytutu Oceanografii zajmujemy się badaniem różnych mikroorganizmów. Skupiamy się przede wszystkim na sinicach, cyjanobakteriach. I począwszy od mm, badania przyczyn i y, ich zakwitów, masowego pojawiania się w wodach Bałtyku, ale także i w jeziorach, poprzez izolację poszczególnych gatunków, hodowlę ich, a w efekcie poszukiwania związków biologicznie aktywnych, które one produkują, sprawia, że pracujemy bardzo interdyscyplinarnie. Po raz pierwszy mieliśmy możliwość uporządkowania tych dla, danych dla innych odbiorców, co pokazało nam, jak szeroki wachlarz możliwości i wiedzy my na co dzień generujemy, ile my danych generujemy. Możliwość uczestniczenia w tym projekcie pozwala nam z jednej strony dzielić się tymi surowymi danymi, które wypracowujemy, z drugiej strony mamy nadzieję, że inne osoby, które również pracują nad takim typem analiz, będą umiały z nich skorzystać i docenią wkład pracy, który myśmy wykonali, żeby stworzyć te dane.
Kolekcje kultur glonowych stanowią źródło materiału do licznych badań naukowych, które mogą mieć również zastosowania komercyjne. Teraz tym bardziej coraz częściej mówi się o wykorzystaniu glonów na przykład do produkcji biopaliw, ale są one także źródłem, które potencjalnie, czy materiału biologicznego, który pozwala na izolację związków biologicznie aktywnych, które mogą być już wtedy wykorzystywane w różnych celach, chociażby do produkcji leków. Inicjatywy takie jak Most Danych mają tutaj istotne znaczenie, dlatego że pozwalają dotrzeć do bardzo szerokiego grona e, naukowców i to pozwala również rozszerzyć cały zakres badań, które są, one, które są prowadzone właśnie na, na szczepach, które są dostępne w kolekcjach, a to pozwala potem na wypracowanie nowych zastosowań, nowych aplikacji na przyszłość.
W mojej dziedzinie, którą się zajmuję, czyli w oceanografii fizycznej, właściwie większość wiedzy, która jest zdobywana na podstawie zjawisk, którymi my się tutaj zajmujemy, jest zdobywana na podstawie danych. I właściwie są to trzy rodzaje, trzy rodzaje danych, które ja wykorzystuję, no, w ogóle które są wykorzystywane w oceanografii fizycznej. Najważniejszym dla nas źródłem danych są zawsze dane pomiarowe. To są dane, które zdobywamy wykonując pewne pomiary w, w morzu. Kolejnym źródłem danych są dane satelitarne. To są dane, które pozwalają nam uzyskać informacje dotyczące dosyć dużego obszaru przestrzeni z jednej chwili czasu i są cykliczne. Te dane, którymi, które ja produkuję i też którymi, z których bardzo mocno korzystam jako ze źródła danych, są dane pochodzące z modelowania.
W otwartym repozytorium udostępniam dane modelowe, które dotyczą dynamiki, czyli ruchu wody w strefie brzegowej morza. Repozytorium oferuje nam promocję tych naszych danych, czyli indeksuje dane tak, żeby one były gdzieś wysoko w wyszukiwarkach, no, no bo samo umieszczenie danych to jest za mało, żeby te dane dotarły do społeczeństwa. Te dane powinny być rozreklamowane i dobrze promowane, żeby społeczeństwo no, wiedziało, że potencjalny użytkownik, że, że takie dane może gdzieś uzyskać w jakimś konkretnym repozytorium. Także właśnie to pozycjonowanie w wyszukiwarkach myślę, że jest bardzo cenne. Poza tym e, możemy tutaj być, e, umieszczając dane w takim repozytorium, możemy by, e, mieć takie poczucie bezpieczeństwa, jeżeli chodzi o nasze prawa autorskie, e, ponieważ te wszystkie właśnie sprawy związane z prawami autorskimi, z, z licencjami są tutaj dobrze uregulowane, więc jest to naprawdę dobre narzędzie, żeby swoimi danymi się dzielić.
Polityka Open Access umożliwia szeroką wymianę informacji pomiędzy naukowcami. Dzięki temu możliwe jest przygotowanie interdyscyplinarnych publikacji i zespołów badawczych. Dzięki dostępowi do mostu danych możliwe jest prowadzenie badań naukowych. Wymiana informacji służy także studentom i osobom, które zainteresowane są finansami, ekonomią i zarządzaniem.
Udostępnianie danych badawczych jest nie tylko trendem czy dobrą praktyką, ale koniecznością. Jest również jednym z głównych aspektów tworzenia planów zarządzania danymi w projektach badawczych.